Siemanko, siemanko kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko i bardzo serdecznie, oczywiście na Magicznej. Słoneczka moje, robimy sobie karciochę dnia na jutro, czyli na dwudziestego szóstego listopada. I moi drodzy, korzystając z okazji ogłoszę tylko, że kochani, spodziewamy się w dniu jutrzejszym czytania, co... Jezus Maria, wiecie, to jest <laughs> właśnie to. Człowiek, słuchajcie, odpali kamery i po prostu amnezja w głowie. O co warto zadbać? Chyba taki to był temat, który tam gdzieś wybieraliście pomiędzy tym, co został opracowany, a jednocześnie, kochani, pomiędzy tym, tak? Więc tutaj jak potoczy się relacja, macie zrobione, natomiast o co warto zadbać, to chyba był ten drugi temat, który wielu z Was również chciało, aby został opracowany. Więc moi drodzy, zrobimy sobie go jutro. Będziemy sobie, kochani, robi, robić również karty na Andrzejki, więc od razu tutaj już gdzieś, nie to, że jutro, tylko że od razu tak mówię, że teraz w najbliższym czasie czytanie, kochani, na Andrzejki. Będziemy sobie robić czytania grudniowe, które już tutaj rozpocznę w listopadzie, moi drodzy. No i oczywiście, słuchajcie, pierwszy grudzień bodajże, będziemy tutaj mieć chyba nów, tak? A więc gdzieś tutaj początkiem, słuchajcie, grudnia, czy też tudzież pierwszego, czy tam, no powiedzmy przy końcówce listopada, jeżeli się uda czasowo, machniemy sobie karty tytułem oczywiście Nowiu. To tak z takich, słuchajcie, jakby tutaj przepowiedzi, <laughs> słuchajcie, odnośnie tego, co na Magicznej. Słuchajcie, bardzo dużo osób wpisało się na czytania prywatne odnośnie roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli taki horoskopik na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, miłość, praca, rady. Słuchajcie, wszystkie osoby, które w listopadzie się wpiszą, będą już tutaj jakby zaczynane, tak? Ja, czy ja generalnie te horoskopy zacznę już robić od jutra i te wszystkie osoby po kolei, które się już zgłosiły, będą tutaj mogły spodziewać się już, że w listopadzie, no na pewno nie wszystkie, słuchajcie, bo naprawdę sądziłam, że może w listopadzie wpisze się kilka osób, więc to ogarnę w listopadzie, ale z uwagi na to, że tych osób wpisało się naprawdę sporo, no to będę musiała to trochę przeciągnąć na grudzień, ale z całą pewnością już od jutra będę robiła pierwsze horoskopy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, więc jeżeli ktoś, kochani, ma ochotę, możecie się jak najbardziej wpisywać, więc do końca roku takie horoskopiki te osoby, które się teraz jeszcze dopiszą, oczywiście otrzymają. Piszcie prywatnie. Kochani, lecimy z tym, co się wydarzy jutro. Co się jutro będzie działo u każdego znaku zodiaku. Co się będzie jutro działo u każdego znaku zodiaku. Czego się jutro, moi kochani, możemy spodziewać. Co się będzie działo jutro u każdego znaku zodiaku. No to, kochani, lecimy i sprawdzamy. Dzisiaj sobie, kochani, nie zrobimy, czemu jutro sprzyja energia dobra, bo ja jeszcze muszę karty prywatne tutaj rzucić dla Aleksandry, która za nimi, kochani, czeka i tutaj jakby muszę się nad tym skupić, a to jest takie dosyć dłuższe czytanko, więc moi drodzy, lecimy z tym, co jutro u baranka. Więc same znaki dzisiaj, dobra? Słuchajcie, jutro u Was jakieś wybory, nie wiem jakie, to mogą być różnorakie, czasami bardzo błahe, na zasadzie, nie wiem, czy mam założyć czerwoną czy niebieską kieckę. To mogą być też, kochani, wybory różnorakie, czyli muszę o czymś zadecydować, muszę się nad czymś zastanowić, czy nie wiem, ugotować, słuchajcie, pierogi, czy może zrobić bigos. Daję przykład, oczywiście luźny, słuchajcie, całkowicie nie jakiś tam konkretny, czy też tudzież jakieś inne ważniejsze rzeczy, czym się najpierw muszę zająć, a czym później. To też czasami, słuchajcie, jest taka próba balansowania pewnych rzeczy, a więc szukania równowagi we wszystkim. Nie dajcie się tutaj ponieść emocjom w prawo czy w lewo, starajcie się właśnie równoważyć, powiedziałabym, swoje nastroje, które mogą w dniu jutrzejszym, kochani, się nam tutaj no, zadziać, tak? A więc gdzieś balansujemy to wszystko, wyrównujemy to wszystko, nie dajemy się, kochani, tutaj ponieść być może emocją albo przypływom, słuchajcie, takich klimatów, a to sobie zaszaleję. No to tutaj nie szalejemy za bardzo. Dla takich osób, które by miały taki poryw, a to mi się podoba, a tego chcę, to jutro raczej bym, słuchajcie, takich wyborów nie dokonywała, tylko raczej starałabym się, słuchajcie, zrównoważyć to wszystko, czyli nie dać się tutaj na coś pokusić. Więc, drogie baranki, uważajcie. Jedno słowo do mojej mamy, jak będziesz miała ochotę na drożdżówkę, zjedz, ty możesz. <laughs> Reszta baranów, słuchajcie, nie dajcie się skusić. Yy, dobra, co jutro u byczka? Um, u byka, u, kochani, jutro jakieś emocje mogą być tutaj, słuchajcie, troszeczkę zachwiane. Ponownie raz trójka mieczy, byki, czy my damy radę? Oczywiście, że damy radę, słuchajcie, ja wtedy dałam, więc kochani, jeżeli tutaj, no nie wiem, z jakichś przyczyn trójka mieczy chce nas ponownie odwiedzić, no to niech odwiedza. Być może, słuchajcie, jest jakaś ku temu przyczyna, może, słuchajcie, znowuż jakieś wspomnienia, sentymenty, które nas gdzieś nie tyle, że bolały, ale po prostu emocjonalnie na nas wpływają. To też może, kochani, być tego typu przyczyna. Więc jutro, kochani, jakieś bolączki, żale, emocje, słuchajcie, mogą nas nawiedzić. Co jutro u bliźniąt? U bliźniąt jutro, kochani, coś może pierdyknąć, może coś polecieć. Zabijcie mnie, bo ja nie wiem, co to konkretnie może być, ale no ta wieża nam się tutaj, kochani, rysuje. Ona może mieć dobry wydźwięk, słuchajcie, bo wieże bardzo czasami przynoszą takie porządki, oczyszczenia, takie sytuacje, że trzeba tu wreszcie jakimś tematem się zająć, który jest niewłaściwy, który trzeba było wreszcie przerobić. Słuchajcie, nie wiem, robimy jakieś generalne porządki w chacie, generalne porządki w życiu. Słuchajcie, wychodzimy z jakichś klatek, wychodzimy z jakiejś sytuacji, w której siedzieliśmy i nie robiliśmy nic i teraz po prostu sru, lecą konie po betonie, słuchajcie. No może taka sytuacja mieć miejsce. Co jutro u raczka?
U raka jutro, słuchajcie, no co, no towarzystwo, mm, dobry uśmiech, radość, wyjścia, spotkania, flirty, słuchajcie, tego typu historie, ale jesteście wyluzowane, towarzyskie, uśmiechnięte. A jeżeli musicie jutro z kimś, kochani, rozmawiać, dyskutować, nawet to mogą być koleżanki, koledzy, nie wiem, ktoś tam, to będzie to bardzo fajny, mile spędzony czas. Jeżeli ktoś flirtuje, romansuje, no to flirtować i romansować, drogie raki, będziecie, bo ta karta to jest typowa, słuchajcie, karta właśnie taka romansowa, podyktowana flirtom i tego typu historią. Ale jeśli nikt nie flirtuje, jeśli nikt nie romansuje, będziecie, kochani, spędzać miło i wesoło dzień. Co jutro u lwa? Lew jutro będzie z czegoś zadowolony. Słuchajcie, to jest karta również, słuchajcie, takich, powiedziałabym, dobrych relacji towarzyskich, dobrych relacji w komunikacji z drugą osobą. Możecie z czegoś być zadowolone, czyli jeżeli jutro musicie z kimś o czymś porozmawiać, coś tam poustalać, coś tam zrobić, no to mogą być tutaj takie lwy, które będą zadowolone z obrotu jakiejś sprawy, tak? Bo coś potoczy się po waszej myśli. To jest również, słuchajcie, karta domu, karta mieszkania, zajęcia się tym ciepłem, bliskością, czymś w domu, w mieszkaniu, bo to jest również ognisko domowe, a więc czujemy się bardzo dobrze wśród swoich bliskich, ale i też być może, słuchajcie, jutro musimy z kimś o czymś, yy, znaczy może inaczej, yy, dobra, musimy z kimś o czymś być może w domu porozmawiać albo zająć się jakimiś obowiązkami domowymi. To mam na myśli. Karta randek, karta spotkań, karta, słuchajcie, związku, relacji, którą lew chce budować. A co jutro u panienki? Słuchajcie, u panienki jutro mogą przyjść jakieś wiadomości. Słuchajcie, dobra, jakieś wiadomości, informacje i wejdziecie w posiadanie jakiejś wiedzy na pewien temat. To jest, słuchajcie, jakby pierwsza rzecz, czyli możecie, słuchajcie, z kimś rozmawiać, możecie z kimś, e, możecie dostać jakieś pismo, list, telefon, nieważne, w którym ktoś Wam przekaże jakąś wiedzę, tak? Mamy, mam to na myśli. Może jesteście na szkoleniach, może w delegacjach, gdzie tam też zdobywacie, słuchajcie, jakieś wytyczne odnośnie swojej pracy. Też może być. Ale mogą też być panny, które jutro, kochani, będą odrabiały jakąś lekcję. Co jutro uwagi. E, przytłoczenie, kochani. Uuu, co tutaj jest? Albo, słuchajcie, jesteście czymś mocno dobite, zmęczone, przytłoczone, albo jest to sytuacja ogólnego wyczerpania energetycznego. Względnie jest to jakby sytuacja, w której, e, słuchajcie, jesteście po prostu zmęczone, bo macie za dużo obowiązków. E, więc tutaj, moje drogie wagi, no weźcie to pod uwagę, bo To jest taka opcja, że nie to, że wy już macie dosyć, poddajecie się i palcem i wiecie, czy tam czymkolwiek innym nie ruszycie. Oczywiście, że ruszycie i będziecie brnąć dalej, ale będziecie, słuchajcie, na takim spadku energetycznym, na takiej sytuacji nie mam na to siły, jestem tym zmęczony, zmęczona. Nie po, już po prostu mam tego wszystkiego serdecznie dosyć. Być może to jest przepracowanie, ale u co niektórych może to być zmęczenie energetyczne albo, kochani, psychiczne. To jest też karta, słuchajcie, chęci zakończenia trudnego okresu w swoim życiu. Skorpiony. U Skorpiona jutro, słuchajcie, dużo się dzieje, albo może się dużo dziać, bo to jest taka karta, słuchajcie, dobra, lecę, załatwiam, robię, jestem tutaj rozbiegany, rozbiegana, dyskutuję, rozmawiam, przemieszczam się. A więc jesteśmy w takim, wiecie, no takim cyklu, dużo się dzieje, trzeba coś tam działać, coś tam trzeba robić. Słuchajcie, karta również komunikacji drogą online, czyli telefony, maile, słuchajcie, nie wiem, es em esy, czaty. Um, więc nie tyle, że my się, my się z kimś spotykamy, ale być może jutro dużo będziemy się komunikować, kontaktować, e, słuchajcie, drogą online. Co jutro u Strzelca? E, słuchajcie, u Strzelca jest sytuacja chęci wyrwania się, słuchajcie, z jakichś granic, e, z jakichś przeszkód. E, macie czegoś dosyć. W tej talii tak to widzę, bo generalnie to jest taka karta, słuchajcie, gdzie nie możemy się z kimś porozumieć, nie możemy się z kimś dogadać, są tutaj, słuchajcie, jakieś blokady, są tutaj jakieś przeszkody, jest tutaj gdzieś niemożność porozumienia, brak wspólnego mianownika. Ja mam takie wrażenie, Strzelcy, że to nie dzieje się tylko jutro, że to może już jest od dłuższego czasu, że ty jesteś po jednej stronie barykady, po drugiej stronie jest inna osoba. Mogą takie strzelce być. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że słuchajcie, tutaj ewidentnie jest potrzeba wyrwania się z tego, dlatego, że wy, wam jest tutaj ciężko, wam jest tutaj źle, wy tutaj niekomfortowo się czujecie. Ten wilk, kochani, który możecie być tutaj wy, płonie. On chce się uratować, on chce z tego wyjść, on, nie, on ma czegoś dosyć. On musi przekroczyć jakieś, słuchajcie, granice, albo wy musicie jakieś granice komuś postawić. Jutro u koziorożca. No, albo jedno, albo drugie, no. Dobra, słuchajcie, okej, so, sorry. Yy, macie kartę, słuchajcie, osoby, która czegoś, coś jej nie pasuje, coś, coś podejrzewa, yy, czegoś nie do końca jest tutaj koziorożec pewny. Koziorożec yy, czuje, że coś śmierdzi, wiecie, o co mi chodzi. Yy, możecie czemuś się przyglądać, możecie coś, kochani, sprawdzać, możecie czuć, nawet nic nie robić, ale czuć, że coś wisi w powietrzu, że nie możecie do końca czuć się w czymś spokojne i pewne, bo macie wrażenie, że mm, przyjdzie Wam tutaj, no, no dobra, że coś nie pasuje. Tutaj fizycznie jest pokazane, że ktoś musi walczyć z kimś toksycznym, więc być może i też jak najbardziej są koziorożce, które mm, gdzieś wiedzą o tym, że danej osobie nie można zaufać, że ta osoba nie jest dla Was czymś dobrym w życiu i że fizycznie musicie próbować się z, od tej osoby odgonić, tak? Więc być może to jest jakaś walka z czymś toksycznym, z kimś toksycznym, ale i też jednocześnie poczucie niepewności. Możecie czuć niepewność i mieć takie poczucie, że zaraz gdzieś skądś wyskoczy coś, co Wam zburzy porządek dnia. No takie troszeczkę to jest właśnie. A co jutro u wodnika? U wodnika jutro, słuchajcie, komunikacja, dogadanie się z kimś, wspólna linia porozumienia, wspólny mianownik. Jeżeli pójdziecie do kogoś po pomoc, po rozmowę zwykłą, czy po cokolwiek, możecie ją otrzymać. Um, widzicie, że to, co dajecie, to otrzymujecie w zamian, czyli to też jest jakby taka sytuacja, że możecie na kogoś liczyć, że ktoś myśli tak samo, czuje tak samo, że macie w tej osobie wsparcie, więc coś takiego, kochani, też jak najbardziej. Poczucie, że jesteście, nie jesteście same, czyli że macie tutaj zawsze wsparcie jakoby w jakimś tam, powiedzmy, człowieku, no i przede wszystkim komunikacja, która może wiele wnieść, tak? Czyli jakby w pewien sposób Was uspokoić, albo jeżeli idziecie po coś, po poradę, wskazówkę, to ta osoba może Wam jej udzielić. A co jutro u ryby? U ryby, słuchajcie, jutro dzień myślenia, fantazjowania, słuchajcie, no nie wiem, gdzieś tutaj są bardzo mocno poruszone takie tryby, że możecie odpływać w myśli. Słuchajcie, nie wiem jakie, bo to mogą być myśli związkowe, miłosne, uczuciowe, a więc snujemy plany, scenariusze, przypominamy sobie, jak to pięknie było, zastanawiamy się, co teraz robić i tak dalej. Ale to też mogą być plany czy myśli całkowicie, kochani, inne oczywiście, zawodowe, inwestycyjne, domowe, dzieciowe, słuchajcie, nie wiem jakie, ale wy tak troszeczkę nabijacie, nabijacie sobie za mocno tym głowę. A jeżeli próbujecie coś wymyśleć, to ja sądzę, że tych pomysłów jest, wiecie, sto dwadzieścia, sto trzydzieści i wy nie wiecie już, który z nich wybrać. I nadal nie będziecie potrafiły, bo dla was się tworzy taki mętlik. Ja już nie wiem, co robić. No myślę o tym, o tym, o tamtym, o siamtym, ale ja już nie wiem, co mam zrobić. Więc w takim trochę mętliku też co niektóre ryby mogą być, a inne po prostu będą jutro fantazjowały, marzyły i myślały. A więc, moi drodzy, tak to się przedstawia. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak na dzień dzisiejszy, czy, kochani, karty rezonują z Waszym życiem. Ja Was wszystkich bardzo ciepło pozdrawiam, moi drodzy. Gdzieś tutaj oczywiście, słuchajcie, piszcie również komentarze, bo ja zawsze lubię je czytać, bo wtedy wiem, co się u Was dzieje. I moi drodzy, cudownego wieczoru.